No to zobaczcie na opony, chyba tylko siemanko i my poszliśmy na twardym sliku. Był to najgorszy wybór z możliwych tak naprawdę, ale no cóż, postaraliśmy się jakoś przeżyć. Całe szczęście, że chłopcy pojechali nie za dobrze, tak szczerze mówiąc, bo widzę, że mają ubute opony deszczowe. No nas co, po całej drodze nosiło, nie mogliśmy opanować samochodu, mieliśmy milion przygód. Żałuję trochę, bo piękne odcinki dzisiaj były tak naprawdę. Ta Lubenia jest moim ulubionym odcinkiem, o czym wielokrotnie mówiłem, a dzisiaj nie dane nam było jakoś sobie fajnie po niej pośmigać, tylko trzeba było po prostu przeżyć, no. Ale może w przyszłym roku będzie lepiej.
Tak, na ostatnim prawym zakręcie na Lubeni byliśmy poza drogą, tak troszkę scena była taka kończąca, ale jednak mieliśmy troszkę szczęścia i <laughs> wróciliśmy na drogę. No też cofaliśmy na Lubeni, także myślę, że wszyscy mieli sporo przygód, również i my.
Nie do końca wyszło tak, jak sobie to wymarzyłem, ale chyba i tak wyszło nieźle, bo na pierwszym odcinku straciłem, który był suchutki jak pieprz, straciłem za dużo, a na drugim <clears throat> sobie myślę, kurczę, to trzeba, jak już wiedziałem, że porządnie będzie lało, czy leje, to już trzeba odrobić tyle, żeby starczyło nie tylko na <laughs> dzisiaj, ale i na jutro. No i oczywiście tam gdzieś przesmarowałem, gdzieś wpadłem do rowu, skrzywiłem prawe zawieszenie. Cud, że tam się skończyło tylko skrzywieniem, nie wiem, wahacza, drążka czy czegokolwiek, bo myślę, że to jest miejsce, w którym został Łukasz Habaj. Piekielnie śliskie, które nigdy bym się nie spodziewał, że będzie aż tak śliskie.
No naprawdę niby tylko 4 OS-y do tej pory, ale naprawdę dużo się działo. Fuh, niesamowicie dużo wody na drugim przejeździe. No my takie sliki trochę pocięte, więc one na tej głębokiej wodzie działały mocno średnio, co chwila gdzieś tam aquaplaning był, ale nie, no ja jestem bardzo zadowolony. Czy z tego, co mieliśmy na aucie, chyba wyciągnęliśmy to, co się dało. A raz niestety musieliśmy nawracać, bo nie udało się shamować do takiego ciasnego zakrętu, więc jakieś tam parę sekund straty. To jest dobrze, no trochę brakuje do trzeciego miejsca, ale jeszcze przed nami jeden OS, więc mam nadzieję, że się uda.
Tak, nie jest dla mnie łaskawy, no cały czas gdzieś tam delikatnie się mijam z tą odpowiednią oponą, cały czas jedziemy nie na tym, co trzeba, no stąd zwłaszcza na ostatnim odcinku potężne straty, no po prostu w takiej ulewie jechaliśmy na dość twardych slickach, no nie jest to opona przeznaczona na takie warunki i naprawdę no, są momenty, kiedy na takiej oponie kierowca ma mało do powiedzenia w samochodzie, więc jedynym rozsądną możliwością jest zwolnić, no bo jakby nie jest rozsądne ponosić aż tak duże ryzyko.